Siema ludziska, dzisiaj chciałem zaprezentować, jak połączyć dwa filmy w jeden. Więc będzie nam potrzebny do tego WirtualDub. Ten program. Link w opisie podam, tak, odpalamy go. I pierwsze co będzie trzeba zrobić, to pierwszy film tutaj. I to będzie, klikam File, Open Video File, tak? I bierzemy pierwszy filmik. Czyli bierzemy ten. On pierwszy filmik. Teraz, jak to już mamy pierwszy filmik, bierzemy wideo, Direct Stream Copy. I teraz klikamy ponownie File i Open A Segment. <clears throat> I bierzemy drugi filmik. To już mamy dwa filmiki. Wtedy y, File i Save as A V I. Zapisujemy to. Na przykład na pulpicie dajmy jeden cały film. To już robi szybciutko, bo to strasznie krótki filmik był. To już możemy wyłączyć. I proszę bardzo.
Próbny filmik raz, dwa, trzy. Próbny filmik raz, dwa, trzy.
No ja już dwa razy powiedziałam próbny filmik. W jednym i w drugim, ale to się połączyło. No więc dzięki za obejrzenie. Właśnie ostatnio nowe intro zrobiłem i wsadzę je na początek. To subskrybujcie, łapkujcie, motywujcie. No. Niedługo następny poradnik. Cześć.